Dzień dobry, witam serdecznie. 2 tygodnie temu, gdy skończył się pierwszy etap po 7 meczach, była przerwa na reprezentację. Bardzo liczyliśmy na to, że uda się wyleczyć wszystkie drobne mikrourazy, że wszyscy będą gotowi do gry przeciwko liderowi i w poniedziałek wyglądało, że wszystko idzie w tym kierunku. Wszyscy byli zdrowi, ale już od wtorku zaczęły się problemy. Pierwsza diagnoza Ricardo po meczu z Koroną Kielce nie była aż tak dramatyczna. Naciągnięcie wiązadeł w stawie kolanowym, kilka dni przerwy i mógłby wracać do treningów, nawet zaczął lekko trenować, ale ból nie ustawał. Okazało się, że potrzebne jest szczegółowe badanie, rezonans magnetyczny, który wykazał naderwanie wiązadeł w kolanie jednego z dwóch, także czeka go w poniedziałek operacja tutaj w Szczecinie, później 4 tygodnie unieruchomienia w stawie kolanowym i następnie dwumiesięczna rehabilitacja, także będzie do nas dołączony do treningów prawdopodobnie na początku stycznia wspólnie z Hubertem Matynią. Jakaś klątwa ciąży nad tymi naszymi obrońcami lewymi, bo to są bardzo groźne urazy i akurat dwóch zawodników na tej pozycji wydawało się, że tu mamy uroda, jest 3 zawodników, jeszcze Mateusz Lewandowski, a został tylko Mateusz i będziemy musieli sobie poradzić z jednym zawodnikiem takim typowo lewonożnym już do 20 grudnia, do ostatniego meczu. Mamy też kilka innych drobnych urazów, stąd też pod znakiem zapytania stoi występ wielu zawodników, są też drobne urazy, są też przeziębienia. Także czekamy do ostatniej chwili z podaniem składu, kto będzie grał, na jakiej pozycji. W pierwszym tygodniu intensywnie pracowaliśmy, teraz już bardziej pod kątem przeciwnika. Treningi były ukierunkowane pod Piasta Gliwice. Przyjeżdża do nas lider, który radzi sobie fantastycznie, wygrać 6 meczów z 7, pokonać Legię, pokonać Lecha, na pewno wzbudza to respekt i w międzyczasie też Cracovię, która też jest od momentu przyjścia Jacka Zielińskiego rewelacją ligi. Od razu pokazuje, że będzie to trudny mecz dla nas. Musimy być bardzo dobrze do tego meczu przygotowani, musimy mieć stuprocentową realizację zadań taktycznych, żeby myśleć tutaj o korzystnym wyniku. Liczymy na to, że uda nam się przełamać tą złą pasę, którą mamy u siebie. Nie potrafimy wygrywać meczów, pomimo tego, że sytuacji mamy dużo. Liczę przede wszystkim na to, że ci, którzy będą zdrowi, zawodnicy jak Dwaliszwili dołączył do nas niedawno, pomoże drużynie troszeczkę uspokoić grę pod bramką przeciwnika i z tego będziemy zdobywać bramki. Jeśli chodzi o same przygotowania do meczu, to jutro wyjeżdżamy na krótkie zgrupowanie po treningu popołudniowym. No i w niedzielę zaczynamy 15:30 tutaj na stadionie. Liczymy na doping kibiców. Zdaję sobie sprawę, że jak taka pogoda będzie jak dzisiaj, no to kilka, kilkanaście albo kilkaset osób zostanie pewno w domu. Dlatego przydałby się ten nowy stadion, o który tak tutaj wspólnie wszyscy walczą i myślę, że to jest słuszna droga. Trzeba upominać się o to, żeby ten stadion był funkcjonalny, bo z tego projektu, który miałem też okazję zobaczyć, nie wynika, że to będzie coś fajnego, nowoczesnego. Raczej Tylko takie załatwienie tematu po jak najmniejszej linii oporu. Nie będziemy zadowoleni z remisu, pomimo tego, że gramy z liderem, gramy z zespołem, który zdobywa wiele bramek, naprawdę gra bardzo atrakcyjną piłkę, ma wielu fajnych zawodników, to nie tylko Neszpor, Żywiec czy Badia, który wszedł ostatnio w meczu z Lechem, zagrał bardzo dobrze, tam jest wielu fajnych zawodników. Myślę, że też trener, który sprowadził tych zawodników, znał ich z ligi czeskiej, słowackiej i myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry zespół, ale niemniej jednak czy z Legią, czy z Lechem, czy z Wisłą u siebie remis przed meczem zawsze będziemy traktować jako stratę 2 punktów. Inaczej się trenuje, jak jesteś przekonany, że nie zagrasz w meczu, mówię tu o Dwaliszwilim w Danii, a inaczej jak wiesz, że drużyna ciebie liczy. Na pewno był bardzo zaangażowany w tej przerwie na reprezentację, był troszeczkę podmęczony tymi treningami, ale wczoraj z nim rozmawiałem, mówi, że jest okej, że nogi niosą, także decyzja zależy od nas, czy wystawimy go od początku, czy wejdzie w drugiej połowie.